Manhunt oficjalnie zaczyna się teraz! Wpadacie do mojego trapa! Dobra, ua, szybko. Do wcale nie zrespionego ruin portalu. Mam nadzieję, że mnie nie dogonią. O mój Boże, ale piękny spawn! Piglin, dobra stary, trzymaj całe złoto. Ale lag, wiecie, to w nowym update'cie takie dodali, nie?
Zatrzymaj się.
O cholera, oni już tutaj są. E, Piglin, weź coś zrób! Lucky perełka! Ale ta perełka daleko poleciała. Panie Blazie, chciałby pan może mi dać troszeczkę swoich pałek? O, dzięki. Czekaj, wygląda na to, jakbyś chciał mi coś powiedzieć. Oni są tuż za... Oni są tuż za mną!
Chodź tu, gagatku.
Wsadzę ci Endroda w dupę.
O nie, nie podoba mi się to. Dobra, Lucky perełka! Przepiękny, totalnie naturalnie generujący się portal. O, pięknie, jestem w Strongholdzie. Chyba coś słyszę.
On gdzieś tutaj jest.
Gdzie on może być?
O, całe szczęście mnie nie widzieli. Teraz do endu. Ostatnie oczko. He? Enderman? Hej, oddawaj mi to w tym momencie! Odda... Dobra, teraz robimy pyk, robimy pyk. Wiedziałem, że to zadziała. I co? O nie, oni już tutaj są. Teraz na pewno mnie nie dogonią.
Szymon, czekaj!
Co jest z wami? Czemu nie podchodzicie? Chwilę. On jest tuż za mną, prawda? Eee...